Siemaneczko, z tej strony 37. I z góry przepraszam, że nie było przez 2 tygodnie filmów. No, 3 tygodnie. Sorry, że nie było filmów, lecz nie miałem po prostu czasu. Okej. Dzisiaj pogramy moim nowym deckiem. Poglądamy sobie w TV Royal Trolla na arenie. <laughs> A nie, to jednak nie jest troll, dlatego że on na pewno odblokował sobie już level Hunta i spadł. Albo nie, wiecie co? Razy dwa. Dawaj. Ja bym już dawno to postawił, dlatego że to by było trochę głupiutkie. I założę się, że ten z lawą przegra. Dokładnie o tym mówiłem. To zobaczymy kto. Właśnie. O to mi chodziło, żeby właśnie ten z lawą przegrał. <laughs> Może nie o to mi chodziło, lecz takie życie. <laughs> Takie życie. To czy co? Zrobimy cięcie teraz i zobaczymy, czy mój kuzyn odbierze. Dobra, to się. Niestety Mateusz nie odebrał. A więc wygramy sobie takimi trzema dekami na arenie i zobaczymy, czy są one dobre, czy nie. Pierwszym zagramy moim podstawowym dekiem, którym w ogóle wbiłem Frozen Pika. Sorry, że dzisiaj tak bez przygotowania, ale no niestety nie mam czasu. Jak ja już mówiłem, o mój Boże. <laughs> Tak, od razu, no, mam, no. Ciśnie się. Aha, dobra, no to już nie mam co tam kontrolować, dlatego że mogę wam przyciszę grę, dlatego że możecie słyszeć tak głośno jak ja. To mi się na głośności mijam. Żartuję. Masz Kaja. No, mama dzika. Mama dzika. Dzika. Mama dzika. <laughs> Mama dzika. <laughs> Jaki żart. Dobra. Dobra. No teraz fajny żart. Idzie sobie Mariusz. Żartuję. Typowy Mariusz. Typowy ze mną Mariusz. Ja mówię. Dopiero teraz to rozumiem. Nie, głupi deck jego. To jest przesrane z tym deckiem jego, bo on jest głupi. To on jest głupi jak kłoda. Clash Royale.
Próbujemy go rozwalić na dwa. Zobaczymy, czy nam się uda. Albo na jeden. Tylko się wybronić. O nie, bo ma tego. Ma balona. Właśnie o tym mówię. O tym głównie właśnie mówię. Przyłożę go dobro. Okej. Zagramy to. Myślę, że to wygramy. Z łatwością. Od razu fireball. No, dobrze. Dobrze jest. Hog Rider. Może na trzy? Poproszę. Dziękuję. Okej. Może jeszcze mam przecież, no nie, Silver Chest, serio. A jeszcze za jedną wygraną będę miał Giant Chest. Fajnie, co nie? Okej. Oh my gosh. Dobra, już przegraliśmy. <laughs> Zawsze kiedy gram wyższymi levelami graczy, to ja zawsze przegrywam. Nie wiem dlaczego. No nie. Już go nie lubię. Ma elitę, ma graveyard. Graveyarda. Ma graveyarda. Ma on graveyard. Dalej, dalej. Ma trochę mało wariant. Ja lubię grać z takimi gościami. No fajnie, chociaż że miałem ten 10. level tego. Choć na wszystko moje konto. Nie no, jest noc. Niepotrzebnie już wchodziłem te elity. Już tego, kiedy on będzie miał. Kiedy będę miał podwójny eliksir. To go zjadę. Ja ręczę za siebie. Ja ręczę za siebie, kiedy ja tak gadam. Zazwyczaj mam rację.
Ma elektrowizor i ma zapach. Dobra, już nie mam co po co grać. Przy minusie już mnie pokok na 3. Dobra. Bym mógł z samego początku tak i tak. Szybko, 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 szybko. Nie. Jeżeli ja to przegram, to jestem zły. No nie, no jeszcze tam. No jeszcze tam. Nie, no jeszcze na razie zabiję, kiedy to przegram. Szybko, rage'a, rage'a. Może to wyremisuję. Dobra, przegrałem. Dobra, to na dzisiaj koniec. Łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie mój kanał.